Witajcie kochani. Jestem na, we własnym ogrodzie na grządce dyniowej. Tutaj wysiałam dynię bezłupinkową. Tak to wygląda ta dynia bezłupinkowa. A to dlatego, że będzie ona nam służyła do pozbycia się pasożytów przewodu pokarmowego. Dawno temu w pestce dyni wykryto substancję o nazwie kukurbitacyna, yy, która yy, bardzo łatwo przenika do ciała pasożyta i poraża jego układ nerwowy. Ale dlaczego dynia bezłupinkowa? Dlatego, że to, co jest szkodliwe dla pasożyta, to jest ta zielona osłonka. I tej pestki po prostu nie trzeba obierać. A tutaj dla porównania mam dynię zwyczajną, która ma pestkę. Warunkiem, żeby kuracja została prawidłowo przeprowadzona, to musimy zrobić koktajl ze świeżej dyni, ze świeżej pestki. Taka dynia przekrojona, dwadzieścia pięć deko pestek. Yy, blendujemy w wodzie, ewentualnie w mleku, na gęstą papę. Dzielimy to na dwie porcje i rano pijemy na czczo. Pijemy, jemy na czczo. Yy, pierwszą porcję, następ-, drugą porcję, yy, zjadamy po pół godzinie, godzinie. A z kolei po dwóch, trzech godzinach y, powinniśmy wziąć coś na przeczyszczenie. Y, ja do tego używam kiszonego topinamburu. Zwróćcie też uwagę, że teraz trzeba byłoby te pestki obrać. To musi być świeże. Nie jest to wcale proste obranie dwudziestu pięciu deko takich pestek. One się ślizgają. A jeszcze jedna rzecz, że my też obierając te pestki, dużo tej osłonki właśnie, która ma największą wartość, ona zostanie przy łupince. I chciałabym Wam powiedzieć, że ja odrobaczałam się, oczywiście odrobaczałam się lekami. Byłam szczęśliwym człowiekiem, bo nigdy nic nie znalazłam, nigdy nic ze mnie nie wyszło, żaden robak, dopóki nie przeczytałam tej oto książki Aleksandra Ożarowskiego. I on tu właśnie pisze o dyni. Wtedy pierwszy raz zastosowałam dynię. Słuchajcie, to było przerażające. Wtedy, kiedy ja zobaczyłam, co opuściło moje ciało. Zachęcam Was, odrobaczajcie się. Może to być dynia, ale są też inne sposoby. Także zachęcam wszystkich.
I dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Jeżeli film się podobał, bardzo proszę o łapkę w górę i subskrypcję.